Anna Dec, dobry wieczór Państwu. Korzystając z okazji, że to nasz pierwszy wspólny wieczór w tym roku, pozwolę sobie dołożyć coś do tych wszystkich życzeń zdrowia, szczęścia, miłości i wszystkich innych wspaniałości. Jeszcze jedna ważna rzecz. Cieszmy się z każdych warunków atmosferycznych, a przynajmniej na nie nie narzekajmy, bo po co nastawiać się negatywnie na coś, na co wpływu nie mamy. A pierwszy tydzień nowego roku zaskoczy nas. Jak i czym? Zapraszam na szczegóły. Na początku zerknijmy na to, co dzieje się nad Europą. Kontynent dosłownie jest przedzielony rodziną frontów atmosferycznych i to, co jest dalej na północ za frontami, kojarzy się z zimą, a na południu więcej słońca i przyjemnej temperatury. Przez Polskę będzie wędrował w najbliższych godzinach zimny front atmosferyczny i co on przyniesie? Przede wszystkim będzie wyganiał cieplejsze powietrze dalej na południe. Ono sobie powędruje do Włoch, na Bałkany i na krańce wschodnie kontynentu. A do nas będzie coraz śmielej wędrowało chłodniejsze powietrze z północnych kierunków. Ta noc już z frontem atmosferycznym. Odwiedzi on na początku mieszkańców północnej i części centralnej Polski, głównie północne Mazowsze, jeszcze północna Wielkopolska, przynosząc już w wielu miejscach opady, głównie śniegu, bądź deszczu ze śniegiem i będą to marznące opady, a na drogach może być gołoledź właśnie w północnej Polsce. Na termometrach w nocy od jednego stopnia na wybrzeżu do minus sześciu w Katowicach, Krakowie i Rzeszowie. W centrum minus dwa, minus trzy stopnie. Dzień pochmurny będzie na pewno od początku na północy i w centrum, a później front dalej będzie wędrował na południowy wschód. Tam też przyniesie opady śniegu. Tylko w nielicznych miejscach zachodniej, północnej Polski popada deszcz ze śniegiem. I pierwsza połowa dnia będzie właśnie ze śliskimi drogami na zachodzie kraju, zanim temperatura wzrośnie powyżej zera. Na termometrach od minus jednego w Lublinie, Rzeszowie do trzech na wybrzeżu, a także w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego. Będzie też dość wiecznie, wietrznie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i sztorm siedem stopni w skali Beauforta na Bałtyku. We wtorek osiem stopni w skali Beauforta, na termometrach od minus jednego do dwóch stopni i już w całym kraju opady śniegu. W środę śniegu będzie dużo więcej, do dziesięciu centymetrów. Będzie bardzo wietrznie i coraz chłodniej. W czwartek nawet do minus siedmiu stopni i znów w całym kraju będzie padał śnieg. Podobnie w piątek. W piątek jeszcze niższa temperatura, to ta maksymalna w najcieplejszym momencie dnia nawet do minus ośmiu stopni. No to na koniec sprawdzalność naszych prognoz jeszcze dotyczy ubiegłego roku. Temperatura osiemdziesiąt dziewięć procent, a opady dziewięćdziesiąt dwa procent. Dziękuję za uwagę. Dobrego wieczoru.